Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa, jest ze mną Kamasteron.
Siemano.
Zagramy sobie dzisiaj normala, wyjątkowo nie rankeda, bo zazwyczaj z Kamasem, jeżeli gramy dwie osoby, to są to rankedy. Ja zagram Eliską, gram nią drugi raz. Poprzedni mecz był zajebisty, miałem epicki escape, <laughs> chyba dwóch.
Mieliśmy trolla.
Tak, mieliśmy nawet dwa trolle, mm, które przegrały nam tą grę.
I know what lurks in the shadows.
Ja z początku bardzo słabo grałem, bo pierwszy raz grałem Elise, nie? I nie ogarniałem za bardzo, ale mówię wam, Boże, jakie miałem escape, dwuminutowy chyba. <laughs> Dwóch typa, Wukong i...
I know the true path.
Boże, i kto tam jeszcze mnie gonił? Już nie pamiętam nawet. Chyba LeBlanc bez many.
Peace. Peace.
A, Fizz, dobra.
Była beka, bo ty chodziłeś
Every
No.
krzaka do drugiego i przeskakiwałeś, nie?
a master.
<laughs> Nie no, najpierw wiesz, po prostu skakałem po minionkach ich, żeby wiesz, odsunąć się, potem skakałem tam między krzakami tutaj właśnie na botlane, nie? A nimi.
They need guidance.
Przeciwnikami, znaczy się. I tak po prostu oni totalnie nie ogarnęli, co się dzieje i uciekłem, nie? Potem podbiegłem sobie tutaj.
Na końcu tu.
No i tu przy tym z E sobie skoczyłem, nie?
We must all make sacrifices.
Zajebiste to było. Dostałem honora. <laughs> Chyba trzy honory dostałem po tym meczu i po tej akcji.
Three guns means never having to say I'm
Mi się wydaje przynajmniej, że po tej akcji.
I
Ale Eliska to jest tak zajebista postać. To jest po prostu mistrz dżungli.
Ile jest retardowana?
Hmm? Irelia jest dobra? Mówisz? Co? Kamas, bo nie zrozumiałem.
Nie wiem, cały czas skacze, tylko i nic nie robi.
<laughs> No wiesz, no last hituje w sumie. No ale widzę, że ginie, no to średnio jej się to chyba opłaca. Jezu, cały czas zapominam, żeby od razu smite'a używać. W nowej dżungli powinniście od razu smite'ować, jak tylko widzicie e, minionka, bo zawsze ten szybszy smite jest, nie? Dobra. Wpadam na mid lane. Oj chuj. Oho, patrz, masz ganka, uważaj.
My true is beneath the skin.
Lol.
All be over soon.
Widziałem go na wardzie, nie wiem, jak to możliwe. Chyba już w krzakach postawiłem wardę właśnie. Jakoś go nie zauważyłem.
Było go widać, jak biegnie do ciebie. Nawet ja ci powiedziałem.
Jo, mówiłeś coś?
No, mówiłem ci, że on do ciebie idzie.
Jestem upośledzony strasznie.
Spoko. Pewnie po tym meczu, co był przed chwilą.
Właśnie nie słuchałem cię, byłem skupiony na zabiciu jej, nie?
No spoko.
Nie, nie no, dla mnie worth, ale tak dla teamu średnio, bo Kha'Zix ma killa.
No.
A przynajmniej Irelia no jest w plecy trochę, nie? Więc na topie będę miał lightowo, ale macie gorzej.
No tak.
Niestety.
On niestety wali te procentówki swoje, to jest najgorsze. A ja się będę budować pod H P. Dobra, nie ma Kha'Zixa. Nie ma. No to lecimy. Generalnie źle zaczynam zazwyczaj dżunglę, nie? Bo do, teraz zauważyłem, że najbardziej się opłaca zacząć, e, jak jesteś nie pająkiem. Uderzysz full combo, wtedy zmieniasz się w pająka i te twoje pajączki to tankują fajnie.
An enemy has been slain.
O, nice. Idę na topkę jak coś. Nie ma wardów chyba, nie?
Nie.
Dobra, to spadam. Wow. Oho. Pojebany.
An ally has been slain.
Dobra.
Czekaj.
No. Oj chuj, myślałem, że mnie widzi, nie? Sorry.
Pull the string.
Spoko.
Watch them dance.
Tutaj będzie iść do nas y, pan jungler zaraz. Nawet już jest.
Spider demands sacrifice.
Oho. LeBlanc jest miss. Ale miała low H P, nie? Pewnie cofnęła. Dobra, nie będę ci tu siedział.
I will show them the way to divinity.
Czekaj chwilę.
Okej. Masz słabo, bo jak zultujesz ją, to ona może łatwo uciec, nie? Wiesz, nie ma LeBlanc, cofajmy. Znaczy, tutaj jest miss.
No znaczy cofać to może, może za dużo.
Every web a masterpiece.
Blue buffa możemy ukraść. No właśnie, takie combo jest dobre, bo się odsuniesz, to one tankują. Dobra, zajebiście.
Co ona buduje? A, ona do rany ogólnie, stawiam do rany.
Oho! Poszedłem szybko na botlane, ale to nie ma sensu.
Taki słaby.
Enemy has been slain.
Taki słaby.
Along my
Pnęła mnie. Ona ma shielda, nie? Ta Irelia, dziwne.
Z shieldem zaczęła.
dangling by a
Też, ale ma drugiego shielda w spell.
Aha.
Dziwne.
No tam wiesz, jak dla mnie to niech gra jak chce, byleby by nie liwowała. Bo nie lubię grać, jak jest miss jakiś. Czy kogoś nie ma. No to niby czasami wygrywasz, czasami przegrywasz, ale to taki jest...
An enemy has been slain.
Oho, nice.
I can show them the way to divinity.
Nie wiem, czy ja go upoluję. Dużo ma H P. Może będzie iść na blue. Na co liczę, szczerze mówiąc. Bo blue buffa nie ma. Mogłem mu w tym czasie zrobić tego blue po prostu.
I know the true path.
Oho. Dobrze, że jednak tego nie zrobiłem.
Pull the strings, watch them dance.
No, jeszcze cały botlane zszedł. Oho, ze mną takie numery.
Ah.
Jakby się poszczęściło.
An ally has been slain.
Dobrze.
Killing spree. We must all make sacrifices.
Oho. Dobra, i ciśniemy szybciutko na blue bufka.
Ale lightowo go zrobię tutaj. Nie, to jest bardzo fajna postać, naprawdę, bardzo mi się podoba. Wiem, że na pewno gram pewnie nią chujowo. Wy to możecie lepiej zaobserwować niż ja. Tam mogłem tego Kha'Zixa chyba zabić, ale zjebałem troszeczkę. Troszeczkę bardzo. No sorry, no to wszystko, co mogę powiedzieć, to przepraszam, nie? Zjebałem sprawę. Dobra. Dobra, zajebiście. Posiedzimy sobie w tej dżungli jak, tak długo, jak tylko się da, nie? Odpuszujemy.
Kha'Zix na topie jak puszować.
Okej. Dobra.
tysiąc osiemdziesiąt, to będzie dwadzieścia gold, dwadzieścia gold szybko.
Jak na razie nawet nie muszę niczego gankować, nie? Bo jest tak zajebiście.
No. Nie wiem, ta Irelia ogólnie mocna jest, czy nie? Irelia.
Irelia jako postać bardzo mocna.
Bardzo. Jak gówno robi w sumie.
Widocznie <laughs> akurat ta nie jest bardzo mocna. No. Nie poszczęściło się dziewczynie, no. Idę na botlane. O, właśnie postawili warda. Oho. Jeszcze LeBlanc tu była. O kurwa, ale zjebałem. No ale będą widzieli przynajmniej, czy idzie. Oho. Widzę, że się będzie działo. Dobra, ale myślę, że ona mnie zobaczy, że ja tu wpadam i się wycofa.
O, nie spodziewałem się, że jeszcze ona tu przyjdzie. Znaczy ona, to znaczy Kha'Zix. Ale to by było kozackie, jakby, <laughs> jakby trafił.
I know what lurks in the shadows.
Co trzeba, oczywiście. Boję się, że oni mogą mnie zdejmować, ale wtedy muszę szybciutko po prostu skoczyć do góry. No to jest w sumie łatwe. Ta postać sobie dobrze radzi, no.
They need guidance.
O, tylko nie może, niekoniecznie może z silence. Oho, nice. Niekoniecznie z silencem.
Nothing but buzzing flies. An enemy has been slain. Ah. My true beauty is beneath the skin.
Dobra, cofnę się. Już mogę sporo itemków złożyć, tak że będzie light.
Też się cofnę.
I lecę full tanka, nie wiem czy... Znaczy no, może nie do końca full tank, ale to jest... E, niewątpliwie tank. Dobra.
U mnie jest easy kills, to jakby stankował. Mogę ją, nie wiem, divować, slować, wszystko mogę nią robić.
No to idę. Mhm. Znaczy no, Irelia ogarnięta powinna być na ciebie kontrą, nie?
Wiem, no i tak, no. Zobacz. W sumie level w tle spadnie trochę też.
Chyba się cofnęła.
Dobra, to wierzę i zabiję.
Ciekawe, czy się wycofa.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oho, że też nie chciało mi wejść ulti, nie? To jest smutne.
I have refined
Niestety jest troszeczkę cooldownu. Gdy skaczemy sobie pomiędzy postaciami, znaczy postaciami, no... Typami. Nie wiem, ultami, <laughs> może lepiej powiedzieć. O, zabrał mi Reda pewnie, tak jest, zabrał mi Reda. Nie ma.
Easy, easy, easy peasy.
Ale Blank już nafidowany, co?
Trochę tak.
No i zaraz ją zabijemy. No w sumie gówno złożyła. Nie ma w ogóle A P.
No.
Może spamować tymi spellami.
Znaczy no ona słaba nie jest, to tyle mogę powiedzieć. Jakoś mega słaba, nie? Ale tak naprawdę to daje się na każde mojego, na każdego mojego stuna złapać.
Zabić Irelię.
Dobrze. Biegnę.
Widziałem mnie.
Wstawiła dopiero warda. Dobra, wiesz co, ja bym się stąd cofał już, bo nie ma nikogo. Hmm. Ho. To jest Irelia pod gówno, nie? <laughs> Naprawdę. Dawno nie widziałem tak sobie Irelii. Ogólnie chyba...
Tutaj zostań, bo ja wieżę pusznę.
Okej. Oho. On myślał, że mnie zabije jeszcze, naprawdę? Jak ja mam tyle armora, to <laughs> on może gówno mi zrobić. sto dwadzieścia armora, proszę ciebie.
Ta Irelia, Irelia.
No, Irelka nie jest jakaś O P. Akurat ta. Dobrze, zajebiście.
A ten Z, A Z.
Hmm? Co jeszcze raz?
A, jakby miał Ignite'a skubane.
Oho. Oho!
Ohoho! Jaki fart Wayne nie ochroniła. Daj Drake'a, jest Drake, zobacz.
Już spierdala, nie? Tylko mnie zobaczył. No zróbmy Drake'a. Też w sumie.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Już biegnę tam. Dobra.
Wart jak coś.
Okej. Szalona typiara. Oho, surrender.
No, surrender.
G G! Proszę państwa. G G! Dobra. Także zobaczmy jeszcze statystyki. To szybki mecz był strasznie. <laughs> Naprawdę. A oto i one. Nie zdążyłem nawet się porządnie zbudować. Ale to byłby lightowy mecz, myślę. Chociaż nie wiem w sumie, jak to w late game by wyglądało z tą karmą. O ile by się ogarnęła, oczywiście. Dobra, także to było na tyle, to się z wami pożegnam. Do zobaczenia, na razie, cześć.